Andrzej Kosmala i Ewa Krawczyk ogrodzili grób Krawczyka, nie wszystkim się to podoba. Krzysztof Krawczyk, posluchaj, zmarł w poniedziałek wielkanocny, piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku roku. Wokalista niedługo przed śmiercią zachorował na koronawirusa. O przebiegu leczenia w szpitalu regularnie informował swoich fanów. Gdy wydawało się, że sytuacja została opanowana, a piosenkarzowi nic już nie dolega. Choroba zaatakowała w podstępny sposób. Krzysztof Krawczyk zmarł niedługo po powrocie do domu. Już pół roku po śmierci wokalisty, na cmentarzu w Grotnikach powstał imponujący nagrobek. Mogilę wykonano z szarego granitu, a pomnik z marmuru królewskiego, czyli czerwonego kamienia, wykorzystanego przy konstrukcji nagrobków królów polskich w katedrze na Wawelu. Na nagrobku znalazła się inskrypcja Warto żyć. Wdowa po artyście, Ewa Krawczyk regularnie odwiedza miejsce wiecznego spoczynku Meza. Dba o to, aby płyta nagrobna zawsze była czysta oraz ozdobiona świeżymi kwiatami. Mimo upływu czasu wdowa nadal celebruje codzienne zwyczaje Krzysztofa Krawczyka. Zawsze rano pili razem kawę i omawiali bieżące sprawy, dlatego Ewa każdego dnia przychodzi na cmentarz i kontynuuje ten zwyczaj. Przynosi kawę w kubku, siada na ławce stojącej przy grobie i rozmawia z mezem i czeka na jakiś znak od niego. Jakiś czas temu Ewa Krawczyk skarżyła się, że z grobu notorycznie ginęły prezenty kupowane przez wielbicieli talentu zmarłego. Dlatego wraz z Andrzejem Kosmala, wieloletnim menadżerem i przyjacielem Krawczyka, postanowili wprowadzić zmiany. Już rok temu Kosmala opowiadał o planach. Druga rzecz, która od początku zapowiadałem, że nagrobek będzie ogrodzony takim plotkiem, jaki widzieliśmy u Elvisa Presleya w Memphis. Byliśmy z Krzysztofem u Elvisa w Memphis i nad jego grobem zaśpiewaliśmy Love Me Tender, mówił w rozmowie z Plejada. Jak zapowiadał, tak się stało. Na profilu Andrzeja Kosmali w mediach społecznościowych znalazły się zdjęcia ogrodzonego grobu Krzysztofa Krawczyka. Widać na nich, że przed mogila wokalisty postawiono trzy ławki, a wokół został postawiono kilkudziesięciocentymetrowej wysokości czarny plotek w kształcie nut. Te same zdjęcia odnowionej mogily znalazły się też na oficjalnej stronie na Facebooku Krzysztof Krawczyk in Memoriam, która poświęcona jest pamięci artysty. Pod postem znalazły się komentarze krytykujące pomysł ogrodzenia mogily. Cmentarz to miejsce spokoju i ciszy, tu wszyscy jesteśmy równi i wszyscy powinni mieć jednakowe pomniki. Za życia biedni, esa dolwani, na nic ich nie stać, to nawet po śmierci nadal sa ponizani. O, tutaj taki biedak leży. Żal, miłość i smutek nosi się w sercu, a nie pokazuje na placu. R I P panie Krzysztofie.
Jeszcze kaplicę zbudujcie, cyrk na kółkach, a nie pomnik, pisali wzburzeni internauci. Wiele osób chwalilo zmiany wokół mogily Krzysztofa Krawczyka, niektórzy bronili pomysłu ogrodzenia. Czy plotek za siedem tysięcy złotych to przejaw luksusu dla wielkiej gwiazdy polskiej piosenki? Mogliśmy mu zbudować mauzoleum, gdybyśmy nie znali jego skromności. Człowiek człowiekowi jest równy, ale nie każdy zaśpiewa takie piosenki. Skąd ta zawiść, napisano na Facebooku.